Znasz to uczucie, kiedy myśli nie chcą się wyłączyć, kiedy jednocześnie dobija cię takie uczucie strachu, smutku, porażki. I widzisz na TikToku, na Instagramie, gdzieś tam na YouTubie, wszędzie wokół, że inni mają więcej pieniędzy, że mają takie fury, takie nieruchomości, idealne laski i są tak bardzo do przodu. Ja nieraz, oj nieraz, wiele razy tak się czułem. I to mimo spędzenia ostatnich kilku lat na pracy nad sobą, na stawaniu się tym, kim naprawdę pragnę być i budowaniu wymarzonego życia. Czasem nadal tak mam. Dziś pokażę Ci, jak sobie z tym wszystkim radziłem przez ten czas, jak sobie nadal z tym radzę, bo uważam, że obecnie udaje mi się z tym bardzo dobrze radzić. Cześć, jestem Jakub, mam 19 lat i można powiedzieć, że przełomu 2021 i 2022 roku postanowiłem wejść na nową drogę. W końcu zmienić swoje życie i stać się tak naprawdę tym, kim naprawdę zawsze chciałem być. I uważam, że naprawdę przez te lata udało mi się zbudować naprawdę super, super życie. Budować super formę. Choć ostatnio jest trochę tym tak nie do końca dobrze. Mieć zajebistą pracę, którą po prostu no lubię bardzo, która mi też jakby nie tylko rozwija jakby w tej dziedzinie, ale jakby sprawia, że jestem lepszym człowiekiem. Przy okazji jest fajny hajs, wiadomo. Po prostu fajnych przyjaciół, fajnych ludzi wokół siebie, super kontakt z rodzicami, z rodziną, mieć doskonałą dziewczynę, mieć nawet dużo hajsu, szczególnie jak na mój wiek. Po prostu być naprawdę dumnym z siebie i wdzięcznym Panu Bogu za to, że jestem w tym miejscu, gdzie jestem. Ale też wiem, że przez jakieś minimum 90% tej drogi nie było to łatwe, to wszystko. Dlatego lecimy, lecimy z tym. I widzisz, naprawdę to jak radziłem sobie z tym overthinkingiem, mogę podzielić na trzy filary, czyli dopamina, planowanie i wiara. I zacznijmy od dopaminy. Że ja wiem, to jest tak oklepany temat samorozwoju, że o Boże, bo TikTok, bo to bo tego, no, pornografia, dopamina, wystrzał i tak dalej. Mi się wydaje, że ludzie jakby za bardzo w tym samorozwoju i tak dalej, tak jakby hejtują tą dopaminę jako coś złego. Nie, no bo zauważ, ludzki organizm przekształcił sobie w taki hormon. To jest chyba hormon? Nie wiem, nie znam się, sorry, nie znam się na tym dokładnie wszystkim. Nie znam się na biologii zbytnio. Tylko tyle, jak pompować łapę i się nie połamać przy tym. Powiedzmy przykładowo, miałeś takie życie takiego 10 lat temu, nie? Prehistorycznego człowieka. To zauważ, no to warunki nie były takie do końca przyjemne, nie? Że trzeba walczyć o żywność i w ogóle chłód i tak dalej, nie? I miałeś takie właśnie rzeczy typu, nie wiem, jakieś, nie wiem, walce na przykład, takie zastrzyki dopaminy, adrenaliny, wiesz o co chodzi. Nie wiem, właśnie stosunek seksualny z swoją kobietą. To były takie naturalne źródła dopaminy. W obecnych czasach mamy tak, że mamy do nich jakby szeroki dostęp, ale tak jakby szeroki dostęp do tak jakich największych bodźców, nie? Właśnie jak narkotyki, czy inne używki, czy właśnie na przykład, nie wiem, pornografia właśnie, nie wiem, masturbacja i tak dalej. Jakby coś, co naprawdę wystrzeliwuje twoją dopaminę w górę. Sprawa jest taka, że jakby nie dziw się, że potem brakuje ci motywacji i tak dalej, że jakby masz ciągle, nie wiem, jakiś taki beznadziejną w ogóle koncentrację, zaburza sobie działanie tego mózgu w takim sensie, że jakby za bardzo go przebodźcowujesz. I potem się nie dziw, jakby, że twój mózg ma takie coś, że po prostu już wariuje od tego, jakby ciągle, ciągle pojawia się coś w głowie, nie? Że masz ciągle jakieś natrętne myśli. No trzeba to ograniczyć, nie? Trzeba to ograniczyć. Jak właśnie mówiłem też w odcinku ostatnim, żeby uważać na to właśnie zapełnienie sobie tego czasu, żebyś dawał sobie odpoczywać w trakcie, wiem, jedzenia, mycia się i tak dalej. Żebyś nie robił czasem, nie wiem, dwóch, nawet trzech rzeczy na raz. Nasz mózg, a tak podzielnej uwagi nie ma, o tak powiem. Najlepszym sposobem na to wszystko po prostu taki detoks sobie robić. Tylko też, kurde, takie detoksy typu, nie wiem, 5-7 dni, wiesz o co chodzi. Taki, no nawet taki tydzień, nie? Takiego totalnego ocięcia się od tych wszystkich bodźców potrafi być bardzo trudne, sam o tym wiem, bo wiele razy próbowałem tak robić i szczerze 2-3 dni czasem po prostu polegałem, nie? Więc fajnym sposobem Czy na przykład robienie tak, że powiedzmy, nie wiem, w tym miesiącu zajmuję się powiedzmy tym, czy powiedzmy w tym miesiącu zero pornografii, zero masturbacji, nie wiem, w tym tygodniu, nie wiem, zero YouTube'a, albo nie wiem, TikToka i tak dalej. Przepraszam, po miesiącu, miesiąc po miesiącu. Minie 3-4 miesiące i zauważysz, że naprawdę na spokojnie, takimi krok po kroku, te nawyki złe zniwelujesz. A jeszcze innym fajnym sposobem, którym zauważyłem, że też mega fajnie działa i to właśnie jest z filmu na TEDxie, takiego jednego z profesorów, chyba jakichś doktorów, nie wiem, tam psychologii, którego link też zamieszczę w opisie. I w tym odcinku było, w tym jego wystąpieniu mówił o tym, że chyba najlepszym sposobem na zły nawyk jest po prostu wzbudzenie sobie ciekawości, czyli obserwowanie tego, jak się czuje w danym momencie. Przykładowo, powiedzmy, nie wiem, weź TikToka na przykład, nie? Albo na YouTube'a, jak oglądasz sobie pragnienie, to obserwuj siebie. Obserwuj siebie, jak reagujesz na to. I szczerze, to naprawdę jest mega ciekawe, bo jednak ciekawość jest jakby z takich najsilniejszych może uczuć, coś w tym stylu, takich ludzkich. I to właśnie ten pierwszy filar, czyli jakby ograniczenie zastrzyków i dopaminy krótkotrwałej. I drugi filar to planowanie. Teraz co mam na myśli? Powiem tak, lubię planować, mieć wszystko dokładnie ułożone, minuta po minucie każdego dnia co robię, mieć jakby główne cele na każdy dzień, plus to, jak to osiągnę, co mam zrobić i tak dalej. I zauważyłem tak, słuchaj, najlepszy dla mnie sposób, który działa, który nie powoduje u mnie jakichś, nie wiem, zamartwień, co będzie, to jest to, że im bliższy horyzont czasowy, tym dokładniejsze planowanie. I co mam na myśli? Mam powiedzmy swoją wizję, jak to wyglądało moje życie, nawet tutaj stoi na vision boardzie, mogę pokazać. Jest ten, mniej więcej, jak chcę jeszcze ten osiągnąć. Wszystko, jaki chcę być, hajs i w ogóle, ile <laughs> zarabiać i ten, jakiś tam czas z rodziną, z dziewczyną i tak dalej, bliskimi. Trochę i wiem, jak to osiągnę, ale może nie do końca. W takim sensie, że jestem pewien, że to mi się uda i jestem jakby pewien, że to osiągnę, ale jeszcze nie do końca może wiem w pełni dokładnie jak. Mniej więcej mam na to już pomysł i mam swój plan, ale jakby wiesz, do końca jeszcze tak jakby jest tak dokładnie dograne, nie? Bo zauważyłem sam po sobie, że takie próby kombinowania, nie wiem, planowania dokładnie sobie za 5-10 lat, to słuchaj, okej, jakby poniekąd to może być twoja przewaga, nie? Ale no oszukujmy się, no jednak życie jest bardzo zmienne, jest bardzo dużo czynników, które się mogą zmienić i jakby często to właśnie powodowało takie zamartwianie się tym, co będzie, takie mega zamartwianie się, bo po prostu nie wiedziałem, czy nie wiem, za te kilka lat ta droga będzie spoko, czy nie wiem, no wiesz, o co chodzi, że jakby trochę jednak ta liczba opcji mnie jakby zamartwiała, nie? Powiedzmy, mam dokładny plan na ten rok, czy dokładny, mam na takie plany, jak chcę to osiągnąć, mam na to pomysł, ale taki dokładny zarys sobie daję jakby na każdy miesiąc, czyli powiedzmy miałem ten styczeń, to jest jakby pierwszym moim etapem i miałem tam jakby poszczególnie, co mam zrobić w tym styczniu, tam było 10 dokładnie rzeczy. Teraz sobie zobaczyłem drugi etap, czyli właśnie luty, daję sobie tak, nie wiem w sumie jak to podzielę dokładnie, no dałem sobie na luty i marzec, tak naprawdę, i to jakby kolejny etap, nie? Mam ten plan na miesiąc ogólny i mam powiedzmy główne cele na ten tydzień na przykład, nie? I wiesz, mam ten tydzień, co mam zrobić po kolei i tak dalej, plan i tak dalej. I potem tak samo, mam plan na tydzień, nie jest może tak dokładnie to super ogarnięty, wiadomo, tak w tego, bo najdokładniejszym jest jakby plan na ten kolejny dzień. Nie wiem, o co chodzi mi, że jakby, że idziemy od ogólników, czyli poprzez, nie wiem, te powiedzmy przykładowo, nie wiem, 50 lat, do roku, do miesiąca, do tygodnia, do jednego dnia. Teraz jakby w niedzielę sobie tam siadam i układam, jak będzie wyglądał ten mój plan, te cele i tak dalej na kolejny tydzień. Raz w miesiącu sobie usiądę, zobaczę sobie, okej, było tak, tak, sobie zobaczę, co będzie kolejny miesiąc, to sobie ustalam wszystko. I potem tak jakoś tak wychodzi, że wychodzi mi cały plan na rok tak naprawdę. Że jakby krok po kroku. Jakby ważne, żebym miał taki jakby ogólny zarys, co chcesz osiągnąć i naprawdę Się w tym nie ograniczaj, nie? Nie ograniczaj się w tym, czego nie możesz osiągnąć. Po prostu to, co chcesz i jedziemy po to, nie? I jedziemy po to. I szczerze, to dla mnie tak spełnia tą rolę, bo daję sobie swobodę na jakby lekką korekcję planów, zmianę drogi na przykład, ale jakby ogólnie wiem, co chcę osiągnąć, co chcę zrobić, nie? Mniej więcej jakby mam na to pomysły. Na razie mi działa, no ostatnie miesiące działał, w sumie lata też poniekąd, ale w sumie tak dokładnie jestem, to tak bardzo dokładnie jestem z tym od kilku miesięcy i na razie mi działa, no więc jakby nie narzekam, jest spoko. Jeśli chodzi o planowanie, to co powiedziałem, im dalej w las, im dalej do przodu, tym jakby większe to może prawie sobie zamartwianie się, nie? To zamartwianie się o przyszłość i dalej w las naprawdę jest nieprzyjemne, bardzo nieprzyjemne i powiem ci, udało mi się sobie z tym poradzić. No wiadomo, czasem to tak jakby wraca, no wszystko czasem potrafi wrócić, nie? Jakieś tam nawet co pokonałeś, jakieś złe nawyki i tak dalej, to prawie to do ciebie wrócić. Jest taka chyba bajka, już tak słyszałem tak na TikToku, nie wiem, czy dokładnie tam nazywa, tak dokładnie było, więc tak mniej więcej, że idzie sobie chłopczyk, chyba to było, że nie wiem, czy na koniu, czy z psem, powiedzmy, że będzie chłopczyk z psem, do lasu, do ciemnego lasu. No i tak generalnie tak wokół strasznie ciemno, nic nie widać. I może maksymalnie widać tylko, no, metr wokoło, nie? Tak mówi, tak chłopczyk zatrzymuje się z tym pieskiem tak po środku i mówi: kurde, nie wiem, jak z tego wyjdziemy, no jak my z tego, jak damy radę, no jest tak ciemno, nie damy rady, nie? A ten pies mówi, no a widzisz swój kolejny krok? No tak, no widzę, to go zrób. A potem kolejny, i kolejny, i kolejny, aż do wyjścia. I powiem ci szczerze, to jest jedna chyba naprawdę z najgłębszych takich cytatów, historyjek, które zapomniałem do końca życia tak naprawdę, które tak zmieniły moje życie. To jest nieraz tak, że naprawdę mam wiele pomysłów, albo miałem wiele pomysłów, jak to wszystko ogarnąć, ta liczba opcji i tak dalej, no ogarnięcie tego wszystkiego po prostu było naprawdę ciężkie. Czy może, nie wiem, rezygnować z tej pracy, pójść gdzie indziej, albo zrobić to, albo zrobić tamto, może w ogóle zmienić drogę, nie wiem, zmienić studia i tak dalej. Ale zawsze wracam do swojego punktu wyjścia, którym jest po prostu to, no dobra Kuba, ale co Pan Bóg ci mówi, powinieneś zrobić teraz? Powiedzmy, nie wiem, zrobić to, no dobra, to skup się na tym i na tym. Powiedzmy, nie, okej, w tym miesiącu masz sesję, skup się na sesji. Potem, nie wiem, masz jakieś testy na prawo jazdy. Nie wiem, cokolwiek. No to okej, skup się na tym. Tydzień, dwa. I tak dalej, i tak dalej. Aż po prostu w pewnym momencie droga ułoży się sama. Ale wiesz co? Choćbym miał najlepsze planowanie i choćbym po prostu jak najlepiej sobie radził z tą dopaminą i w ogóle jakimiś złymi nawykami i tak dalej, to nic by z tego nie było, gdyby nie filar trzeci. I chyba jedna z najlepszych, o ile nie najlepsza decyzja w moim życiu. Po prostu oddanie wszystkiego Panu Bogu. I co mam na myśli? Nie było dla mnie to łatwe, bo pamiętam, jak byłem mały, zawsze się bałem, że jak się w pełni zawierzę Panu Bogu, to zostanę księdzem i w ogóle. <laughs> Więc no. Ale słuchaj, pamiętam, jak to zrobiłem pierwszy raz, że Panie Boże, no już kurde, no nie daję rady, no jakby gdzie daję te wszystkie lęki, obawy i tak dalej. Zajmij się tym wszystkim. Zajmij się tym wszystkim. Ja wiem, że dokładnie mnie znasz, wiesz jakby czego najbardziej potrzebuję i tak dalej. Proszę, zajmij się tym. Pomóż to wszystko poukładać, prowadź tą doskonałą drogą, którą dla mnie wybrałeś. Po prostu tą drogą, którą mnie wybrałeś i pomóż mi osiągnąć tą misję, wypełnić ją, tą misję, którą mi dałeś. I być tym, kim po prostu chcesz, żebym był. Jakby spełnić tą wizję, którą na to życie mi dałeś, bo wierzę, że pochodzi ona od ciebie. Że nie z byle powodu każdego dnia się zarzynam, zapierdalam, żeby to wszystko osiągnąć. Nie z byle powodu. Że jest coś głębszego, którego dążę. I słuchaj, Zmieniło się bardzo dużo od razu. I nieraz jest tak, że czasem do tego wracam i robię jeszcze raz tak głęboko, że Panie Boże, weź to wszystko ogarnij, bo znowu zacząłem iść swoimi ścieżkami, swoją drogą. Okay, to też nie jest łatwe, bo czasem po prostu taką masz ochotę, że po prostu po kolei powiedzieć wszystkie prośby i tak dalej. No to proszę o to, proszę o to, proszę o tamto, proszę o sramto. Ale ostatnio zacząłem mówić tylko w sumie Ojcze Nasz w kółko, ale tak szczerze, głęboko. A sobie też trochę pogadać potem o Panem Bogiem i tak dalej. W sumie tak modlitwa Ojcze Nasz zawiera naprawdę wszystko. O wybaczeniu, o prośbie, wszystko się dobrze układało i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wszystko tam jest, nie? I wiesz, to jest fajne, bo jak ty się zawierzysz Panu Bogu, faktycznie zrozumiesz, że na ciebie chce jak najlepiej i że faktycznie wszystko jest okej. Jakby on po prostu prowadzi tą doskonałą drogą, jakby najlepszą drogą z wszystkich możliwych, żeby jak najszybciej osiągnął zbawienie, życie wieczne, ale też to, co po prostu tak bardzo pragniesz i tak dalej. To wszystko jest po coś i to ma wszystko sens. I to wszystko, co się dzieje, jest dokładnie tym, co się powinno dziać. I ty teraz ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami, słabościami jesteś dokładnie tym, kim Pan Bóg chce, żebyś był. To daje tak głęboką pewność siebie, że ze wszystkim sobie dasz radę, wszystko będzie dobrze. To mi tak daje głęboką pewność siebie, że naprawdę nieważne, co by się działo, jakbym się czuł, to w głębi serca wiem, że wszystko mi się uda, że dam radę, że już jestem doskonały, wszystko doskonale się mi się układa, to wiesz, o co chodzi. Wszystko jest okej. Jeśli miałbyś chociaż tylko jedną rzecz z tego filmu wyciągnąć, to jest to, żebyś spróbował naprawdę się zawierzyć Panu Bogu. Oddać mu wszystko, wszystko. Nawet teraz, stary, idź teraz po tym filmie, mówię ci, nawet, albo inaczej, nawet teraz. Przerwij ten film i klęknij i się pomódl. Chwilę, mówię, Panie Boże, przez całe życie chodziłem swoimi ścieżkami, ale mam już tego dość. Chcę naprawdę zawierzyć swoje życie Tobie, po prostu Ci oddać wszystko. Ja wiem, że Ty prowadzisz doskonałą drogą, że wszystko jest okej. Teraz jestem tym, kim chcesz, żebym był i wszystko jest po prostu okej, tak jak powinno być. Wszystko mi się udaje, wszystko doskonale mi się układa, wszystko jest okej. Oddaję Ci wszystko, zajmij się tym wszystkim, proszę. Gdzie jest całkowicie Twoja wola? W niebie, w ziemi, w moim życiu. We wszystkim. Oddaję Ci wszystkie lęki, wszelkie obawy i zajmij się tym wszystkim, proszę. Błagam. Idź i zrób to. Mam nadzieję, że to serio to zrobiłeś. No i naprawdę to potrafi zrobić naprawdę wiele. Pomóc od razu. A nawet jeśli nie od razu, to bądź cierpliwy, a zauważysz. Jeśli faktycznie tak szczerze to zrobisz, i chociaż tobie jest iskra wiary, pomoże Ci bardzo. Jeśli podobał się ten odcinek, tutaj w karcie znajdziesz odcinek ostatni, w którym mówiłem trochę więcej o tym, jak po prostu mieć więcej energii każdego dnia i tam właśnie bardziej rozwijałem tematy dopaminy i tak dalej. Tego zapraszam serdecznie i trzymaj się, pozdro do kolejnego odcinka. Pozdro.